Cześć, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. To już ostatni unboxing kart Champions League 2012-2013 w wersji podstawowej. Otworzymy dzisiaj 25 ostatnich saszetek. Mam ich jeszcze trochę, ale postanowiłem je sobie zostawić w ramach, no nie wiem, kolekcji, pamiątki. Chcę mieć po prostu 50 zamkniętych saszetek. No to co, zaczynamy, zobaczymy, co trafimy. Nie ukrywam, że głównie zależy mi dzisiaj na Hummelsie na karcie Master i na Neuerze, zwykłym Neuerze, którego mam mało, a chętnie by mi się przydał. No i zaczynamy. I mamy tutaj Rising Star. Pierwsza saszetka za nami. Zobaczmy, co będzie dalej. Na razie z przodu na saszetkach dominuje Podolski. Pewno niedługo się to zmieni. Zobaczymy. Otwieramy dalej. I mamy lewego na koniec, który niestety, to znaczy stety, niestety, ale coraz częściej jest bohaterem ruchów transferowych. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że Lewandowski niestety nie jest dla Bayernu, będzie raczej grał w Borussii, zostanie w Borussii, chociaż wiem, że swoje oferty złożyły m.in. Real Madryt, Bayern Monachium, przepraszam, Bayern Monachium oczywiście, FC Barcelona. Niemiecki zarząd klubu jest za tym, żeby Lewy został na kolejny rok w Borussii Dortmund. Dobrze, więc nie było nic tym razem. Kolejna saszetka, znowu Podolski z przodu. Dzisiaj mam zamiar otworzyć jeszcze karty T-Mobile i karty Match Attax, też jakieś takie końcowe, przedwakacyjne unboxingi. Później może zrobimy małą przerwę. Tutaj mamy Piszczka, był Lewandowski, teraz jest Piszczek. I mamy fans favorite Aymara. Więc powoli będziemy kończyli otwieranie tych wszystkich kolekcji. Tutaj mamy Walencję. I na koniec Eduardo. Czyli znowu nic. W zasadzie 4 saszetki, tak? Dopiero dwie karty takie w miarę wartościowe, chociaż ten Aymar to jak to Aymar występuje wszędzie.
Dobrze. Buffon. Znowu nic. W ostatnim unboxingu mieliśmy chyba dwóch czy trzech Messich w karcie Top Master, a w tym razem nic. Liczyłem, że udało mi się pozyskać saszetki z bardzo dobrego źródła, a tu widzę, że raczej tak nie jest. Kolejna saszetka. Mari i na koniec Alonso. Tak to wygląda. Jeszcze jedna saszetka. Luka Modric. Piqué. No i mamy pierwszego Top Mastera. To jest Czech. Tak to wygląda. Kiedyś oglądałem film jednego z was, on się tak cieszył, tak a hurra, Top Master, tak, mamy Top Mastera. No to już coś. Zaczyna się nieźle. Zobaczymy, jak będzie dalej. A gdzie Neuer? Nie ma Neuera. Cabella. No tego zawodnika ostatnio miałem wysyp. Znowu dzisiaj się zaczyna trafiać, czyli jest jakaś taka... Jest prawo serii, orzekłbym. Zobaczmy dalej. No tutaj na pierwszy ogień wyskoczył nam Young. Na karcie Fans Favorite. Cross. No nie. Co z tym Neuerem? Znowu nic. Kolejna saszetka. I tutaj znowu mamy zawodnika Montpelliera. Tym razem to jest Star Player. Valdes. Ale mieszanka. Pakować sobie żart chciał znowu zrobić. <laughs> Kolejna saszetka. I mamy Fansa Guardado. Przypominam, na razie tylko Top Master Czech. Żadnego mastera, żadnego bramkarza. Nie wiem, co jest grane. To tak nas Liga Mistrzów, to znaczy karty Champions League żegnają właśnie, jak widzicie. Kolejna saszetka. Piszczek był już.
Znowu nic. <laughs> Nie, to się robi jakieś dziwne i chore. Kolejna saszetka. Zobaczcie. Zebraliśmy komplecik kart Star Player i Rising Star. Co nie zmienia faktu, że mogłyby być trochę lepsze te karty. Kolejna saszetka. I mamy fansa Ambrosini. Coś dużo tych fansów, chociaż to są takie karty, które często występują. I tutaj mamy Johna Rising Stara i Ambrosini tym razem w wersji zwykłej. Kolejna saszetka. Benzema. O! Ha, ha, ha! Jak nie ma nic, to nie ma nic. A jak się trafia, to drugi top master w unboxingu. Świetnie, ostatnio też tak było. Mamy Messiego, mamy Czecha. No jest nieźle. Chociaż no cały czas liczę na Hummelsa w wersji master. Ale jest nieźle. Już zaczynam powoli uważać unboxing za pozytywny. Kolejna saszetka. I tutaj mamy znowu mix. Alaba na koniec. Gdzie są mastery? I jeszcze jedna. I znowu fans taka. Oj, coś dziwnie sklejony. <laughs> I jeszcze do tego Beckenbauer. Ale jaja. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem. Fajnie, fajnie. Super. Zobaczmy, co będzie dalej. 7 kart w ogóle. Nieźle, nieźle. No to już jest super unboxing. Ale <laughs> dziwne, nie? Mieliście kiedyś taki przypadek? Szok. Zobaczmy dalej. Neuer, Neuer, gdzie jesteś? Nie ma nic tym razem. Ale jaja. Fajnie. 7 kart i w dodatku jeszcze legenda.
Alex. Znowu Piszczu. <laughs> Baba. Dwóch Franców w jednym rozdaniu. Świetnie. Jestem bardzo zadowolony. Ale <laughs> dobry unboxing. Chociaż nie ma masterów. No jeszcze z jeden top master i w ogóle będę szczęśliwy. Ale <laughs> a już wiem, co jest. Baba Krystyna. Nie mówię Krystyna, bo na mnie później krzyczycie. Cristiano Ronaldo. Karta Star Player. Świetny zawodnik na świetnej karcie, chociaż wolałbym go trafić w topce. Dawno go nie miałem w topce. Marzę o tobie, Krystianie, w topce. Dobra. Zostały jeszcze trzy saszetki. Każda inna. Zobaczymy, co Iniesta da nam. Ale mam humor. Przepraszam, <laughs> że tak się zachowuję, ale dawno tak nie miałem. Mix. Powtóreczka. Ale jest, dobrze. Ostatnie dwie saszetki. No i tutaj mamy Rising. Nie ma Neuera. Chyba będę zmuszony nadal otwierać saszetki. No i ostatnia. Czy będzie coś fajnego? Czy nie będzie? O, odwrócona karta. <laughs> Artur, Torres, Yaya Touré. I mamy jeszcze Rising Star. Podsumowując ten dziwny unboxing, trafiliśmy dwie legendy. Franza Beckenbauera, przepraszam. Trafiliśmy dwie topki, Messiego i Czecha. Ha, nietypowe. Trafiliśmy Ronaldo i Utak, czyli już 6. Trafiliśmy 7 Rising Starów. 6 i 7, 13. I na koniec naręcze fansów. 7 fansów. Czyli łącznie 20 kart. 20 dobrych kart na 25 saszetek. Dobry wynik. Dziękuję. Komentujcie, subujcie. Polecam mój kanał. Szalony Kolekcjoner. Cześć. I mała dogrywka. Wiecie, jaki jestem bardzo zadowolony. <laughs> Dobra, na razie.